Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Kluboquiz w nowym wydaniu. Ze mną dwaj wyjątkowi klubowicze, którzy w niejednym klubie byli, niekoniecznie sportowym, chociaż w to akurat nie wchodzę.
Oj, to u mnie, powiem ci, to dawno nieaktualne.
Oczywiście dziennikarz Canal Plus Tomasz Ćwiąkała jest jednym z klubowiczów.
Dzień dobry.
Witamy.
Wiesz co, nie pamiętam, kiedy byłem, szczerze mówiąc, nawet w jakimś klubie, no.
Tak? A ty, Krzywy, kiedy ostatnio byłeś w klubie?
Ehm, oj, dawno, dawno, dawno.
Niekoniecznie sportowym, niekoniecznie sportowym, zaznaczmy.
Wiem, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
Jest również z nami Jakub Krzywoń, a k a. Krzywy z kanału Piłkarzyki.
Dzień dobry.
Dzisiaj panowie będą się mierzyć w zmodyfikowanej, alternatywnej, niewidzianej dotychczas wersji Kluboquizu. Kluboquiz zazwyczaj kojarzył się wam, jak mniemam panowie, z czytanymi wskazówkami, wskazówką za pięć punktów, za cztery, za trzy, za dwa, za jeden i tak dalej, i tak dalej.
Z rzeźnią.
Jest tak samo, ale uwaga! Dzisiaj Kluboquiz jest graficzny. Dostajecie pięć wskazówek graficznych. Pierwszą z nich jest wycinek herbu. Drugą z nich jest stadion danego klubu. Trzecią z nich jest piłkarz, który w klubie, o który pytam, kiedyś grał. Czwartą z nich jest litera, która jest pierwszą literą nazwy tego klubu, taką domyślną, intuicyjną. Piąta wskazówka to flaga państwa, z którego pochodzi dany klub.
Generalnie widzę, że ostatnio była jakaś gruba burza mózgów w poszukiwaniu nowych pomysłów.
A, y, ale jeszcze nie padło, że doceniasz, a
A niekoniecznie.
Do...
zazwyczaj to...
Nie, ale doceniam. Sam fakt, że na to zwróciłem uwagę, świadczy o tym, że doceniam.
<laughs> Żartuję, już nie wymuszajmy tych komplementów, żeby nie było. Ja odsłaniam.
Co to jest?
Pierwszy przykład i pierwsza wskazówka. Fragment, wycinek herbu. Widzę konsternację na twarzy dzisiejszych uczestników.
I jakby, jeśli teraz trafimy, to za pięć, tak?
Dokładnie,
Tak, tak.
Nie, no nie mam absolutnie zielonego pojęcia.
dokładnie.
Ja mam...
Widzowie oczywiście, drodzy widzowie, grajcie razem z nami i podzielcie się na koniec tego filmu swoimi wynikami. Pamiętajcie, że ta pierwsza wskazówka jest za pięć punktów, ta ostatnia jest za jeden punkt. I kiedy panowie zapiszą, to oczywiście dam widzom czas na zastanowienie się i na ewentualne zapisanie po kolejnych wskazówkach.
No idea.
Panowie, ja chyba się skuszę.
Ty się skusisz?
Mam pewne skojarzenie.
O kurcze.
E...
Ja nie wiem, nie mam pojęcia.
No dobrze.
Spróbuję polecieć w takim, a nie innym kierunku. Dobra, ja już odkładam.
Krzywy zapisał. Dobrze, pokazuję Tomkowi podpowiedź za cztery punkty. To jest stadion tego zespołu.
No i póki co chyba by mi się to zgadzało.
Myślę, że to, co się dzieje nie tylko na samym stadionie, ale w okolicach stadionu, powinno wam coś mówić. Na pewno to nie jest stadion Chojniczanki Chojnice. Na pewno to nie jest stadion Ajaxu Amsterdam, P S V Eindhoven, chyba raczej też nie.
Legii też mi to nie przypomina.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Im dalej od polderów i wszelakiej maści obszarów depresyjnych jesteśmy, tym lepiej.
Wiesz co? Muszę tam...
To mi wygląda na taką wiochę, to nie jest czasem Arsenal?
Mogę...
Dobre, dobre, dobre.
<clears throat> Wiesz co, możesz powiększyć jeszcze raz?
A co chcesz, żebym ci pokazał?
Eee, w dół, w dół, w dół. Tu jest napisane.
Coś tam...
A nie, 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 proszę nie tak nie cwaniakować.
To... Aha. I łatwo nie ma.
Nie ma podpowiedzi lingwistycznych po napisach na bandach reklamowych.
Ale wiesz co? Ale podpowiedzią lingwistyczną może być to, co jest tam po lewej. To na, nie, na niebiesko.
No, może być, ale nie musisz się z tym dzielić, bo to jest twoja wiedza.
<clears throat> Eee, czekaj, czekaj, czekaj,
Spostrzeżenia, obserwacje.
Dokładnie.
czekaj, czekaj, czekaj. Bo nie widziałem do końca tego napisu właśnie niestety.
Yy. Od razu Tomku mówię, że, że jeszcze jest sporo przykładów, więc jeżeli nie strzelisz...
Nawet pomimo, że mam okulary. Dobra, ale dalej poproszę.
Za cztery? Za trzy?
Tak, tak, nie jestem pewny.
Wskazówka za trzy punkty dla Tomka. Ten oto piłkarz grał w tym klubie.
O, miałem koszulkę z
Z...
Nie,
Barriosem, nie
Albo...
dobra, nie mam pojęcia.
Barosem.
Nie wiem.
Za dwa?
Znaczy wiem, co to jest za piłkarz, ale nie mam pojęcia, co to jest za klub. A mogę zobaczyć? Czekaj.
Tomek mówił o burzy mózgów. Tutaj ta będzie niewątpliwie również dotyczyć dzisiejszych uczestników.
Nie wiem, nie wiem, naprawdę. <clears throat> Nie wiem.
Lecimy dalej?
Mhm.
Wskazówka to jest pierwsza litera tego klubu.
Chyba mam pięć punktów.
Krzywy jest pewny swego. No proszę, to może być bardzo duży kapitał na początku dzisiejszego klubu quizu graficznego na koncie Krzywego.
A mogę zobaczyć jeszcze herb, czy nie?
Możesz, oczywiście.
Jezu, ja miałem jakieś zaćmienie. Nie mam, nie mam zielonego pojęcia. Serio, nie mam pojęcia.
To, to co, pokazać ci flagę?
Tak.
Pokazuję flagę Tomkowi i widzom, którzy jeszcze nie zapisali. Tomek zapisuje, a ja pokazuję po odpowiedzi Tomka wszystkim widzom odpowiedź. Jest to Kolo Kolo. Krzywy ma prawidłową odpowiedź.
Kurczę, szacun.
Pięć punktów dla Krzywego.
Ale wiesz co? W życiu bym nie, nie odgadł ani po stadionie, ani po herbie.
W sensie...
Yy, zapaliło mi się, jak zobaczyłem piłkarza, że to może być to, ale nie, nie, ciężko.
Mhm. Krzywy, rozumiem, że włosy i opaska plus
Tak, tak.
W życiu, w
barwy.
Tak, te barwy i...
życiu bym nie, w życiu bym nie zgadł.
No i widziałem tam tego Indianina, no.
Ale szacun, szacun, naprawdę szacun, bo nie spodziewałem się, że ktokolwiek z was zgadnie za pięć punktów.
Wiesz co, ja zacząłem iść w kierunku w ogóle Serie A, w pewnym momencie gdzieś kombinować, czy...
Jak zobaczyłem te góry, to już wiedziałem, że chodzi, że jestem na dobrym kierunku.
Że jesteś na dobrym tropie.
Tak, tak.
Dobrze, przechodzimy do kolejnego przykładu. Panowie, wskazówka za pięć punktów jest taka.
Yy...
Uuu, no i tu jest kilka opcji.
Jest kilka, no.
Jest kilka opcji.
Ja poproszę następny,
Zacznijmy od przyjaźni.
Ja też, ja też.
ale...
Poczekaj, poczekajmy jeszcze, no.
Bez jaj.
Ja sobie zapiszę opcje, jakie mam.
Użyj wyobraźni.
Mam trzy opcje na razie.
Kto wie, do czego to nawiązanie, proszony jest o zabranie głosu w komentarzach.
Ale to może być podchwytliwe, dlatego absolutnie nie, nie strzelam.
Tak, tak, tak.
Za cztery?
Tego pana to stoi. Za cztery, no.
Mhm.
Coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje.
Okej.
No. To jest oczywiście zdjęcie tego stadionu.
Niewiele mi to.
Mm.
Nie wiem, czy strzelać, kurczę.
Dobra, ja spróbuję.
Nie jest to raczej Wielka Brytania.
Kurczę, trzecia podpowiedź też mi tu niewiele da. No ale dobra, ja jeszcze poczekam.
Krzywy zapisał?
Tak, spróbuję.
Ale...
Lecimy dalej.
No dobra, dalej, dalej.
Taki oto piłkarz.
O, obieży świat.
O, poniekąd obieży świat. Swego czasu uważany za duży talent.
Czy on nadal jest w Chelsea? <laughs>
Czasy, kiedy Marin był w Chelsea, dawno minęły, ale piłkarz na pewno przez kibiców Chelsea pamiętany.
Dobra, wpisuję, ale nie jestem pewny.
Tomek leci i ja teraz poproszę, żebyście nie pokazywali tabliczek, gdyż pokazuję dwie kolejne podpowiedzi naszym widzom.
Jasne.
To jest podpowiedź za dwa punkty, to jest podpowiedź za jeden punkt.
Mhm.
Jest to klub serbski, jest to
Crvena Zvezda.
Crvena.
Crvena Zvezda Belgrad.
Pierwszy, w ogóle tu miałem zapisane trzy. Crvena, Slavia i Red Star.
Widziałem, widziałem.
Ja tak samo miałem.
Tomek z trzema punktami po za Marina za trzy
Yy, za to miałem trzy punkty czy dwa?
Tak, ja miałem cztery.
punkty, a Krzywy z czterema punktami, więc na razie duże prowadzenie Krzywego.
Krzywy odjeżdża... Krzywy odjeżdża za hajs z Ligi Mistrzów.
Eee, tak jest. Kolejny przykład, panowie, przed nami. Co tu się dzieje? To jest fragment klubu.
Nie mam zielonego pojęcia.
O kurczę.
Ja w ogóle się na... powiem wam, że jeśli chodzi o herby, całkowita.
To jest twoja pięta achillesowa?
To już kiedyś nawet mówiłem, nie ma szans.
Okej.
Mm, no nie, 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 nie. Jakby mam jakieś skojarzenie, ale on jest...
Ja nie mam żadnych.
Oj, coś czuję, że widzowie...
U mnie herby, daty założenia klubu i numery piłkarzy, wiesz?
A, u numer... to, to przepraszam, numery piłkarzy to...
O!
Tak?
Tak, ja nienawidzę.
To ja już wiem, jaki quiz przygotować dla chłopaków na następny ten.
Nienawidzę. Tak. Oj, to tak, to będzie dobre, tak. Jeżeli chcesz się skompromitować razem ze mną, to zapraszam cię do grona kompromitujących się z wiedzy na temat numerów piłkarzy.
Oj, oj, oj. Nie, i to na, i naprawdę ja mam czasami problem z takimi najbardziej oczywistymi piłkarzami, których komentuję, wiesz, weekend w weekend, jaki ma numer, no.
Tak. No wiem, wiem. Jaki on ma numer? No, ale to jest...
Największą twoją wpadką Adama było, jak nie wiedział Real Madrid i numer cztery.
Ramosa, tak.
Mhm.
No, dałem Ramosowi piątkę wtedy, a Ramos grał z
Tak, no.
Nie, no to to powiedzmy Ramos to jeszcze okej, ale, ale...
piątką w Sewilli. Dobrze, to co? Lecimy dalej?
No, dobra.
Tak, tak, tak.
Taki oto stadion.
Co tam jest napisane?
Kurde, no.
Mogę zobaczyć jeszcze raz ten herb?
Chyba miałem dobre skojarzenie.
Nie mam zielonego pojęcia.
Dobra, ja daję.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Krzywy zapisuje.
Myślałem już to przy piątce, żeby to dać.
Tomek...
Nawet nie mam kierunku, w którym miałby.
Tomek czeka za trzy?
Tak, tak, tak.
Dobrze, za trzy dla Tomka i dla widzów, którzy jeszcze nie zapisali. Josh Maja.
O Jezu, ja wiedziałem, że te podpowiedzi piłkarskie u ciebie będą ciężkie. Miejscami, bo akurat tu jest pierwszy taki przykład, że mi akurat to niewiele daje.
Mogę zobaczyć poprzedni stadion? Znaczy stadion?
Nie wiem. No idea.
Za dwa?
Tak.
Mi akurat herby dużo dają, bo maniaczenie Football Managera powoduje, że te obrazki się przyswajają.
Prawda.
No ostatni raz w menedżera grałem, jak jeszcze Rafał Wolski grał w Legii. W?
A propos Rafała Wolskiego, litera W.
Jezu, nie mam zielonego pojęcia, serio.
Czy za jeden?
Mogę zobaczyć herb jeszcze raz?
Oczywiście. Herb dla Tomka, proszę bardzo.
Nie wiem, strzelam, ale nie mam, nie mam pojęcia, serio.
Ten urywek.
No to jest bez sensu, co ja wpisałem.
No.
Bez sensu to, co ja wpisałem, ale wpisuję. Nie ma prawa.
Zostawiasz?
Kurczę, nie, no to nie może być to. Nie ma prawa to być to.
To co, wstrzymujesz się, czy zapisujesz? Czy chcesz flagę jeszcze?
To mi też niewiele da, szczerze mówiąc. Nie, dobra, niech zostanie, ale to bez sensu strzelam.
No. No dobra, pokazuję flagę za jeden.
Totalnie bez sensu.
To jest klub angielski. To jest taki klub, który aktualnie nie znajduje się w Premier League. Jest to West Brom. West Bromwich Albion.
Ojej, ja dałem Wigan.
To nie jest Wigan, więc Krzywy z czterema punktami po stadionie leciałeś.
Tak, tak, tak.
A mnie z- zdemolowałeś dzisiaj.
trzynaście punktów. Na razie jesteś, Tomku, demolowany przez Krzywego. To muszę powiedzieć dość wyraźnie.
Powiem wam, że dzisiejsze quizy, kurczę, tak mi...
No, ale jeden wygrałeś, wygrałeś, poczekaj.
Chociaż ten poprzedni jeden wygrałem, ale nie byłem zadowolony ze swoich postępów, że tak powiem.
Jest możliwy powrót. Kolejny przykład.
Li- Słuchaj, nie liczy się samo zwycięstwo, liczy się też styl.
Dokładnie.
Ojej.
Nie mam absolutnie
Oj, o Boże.
Co tu się dzieje?
zielonego pojęcia.
Widzę, że szanse na odgadnięcie po jednej nutce są
To jest...
Zero.
znikome.
Zero.
Krzywego kusi chyba.
Nie, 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 bo brakuje mi innego koloru. Tak to bym może <laughs> się skusił, ale nie, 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 nie.
Za cztery, panowie.
Mhm.
No.
Stadion.
Ojej.
Czekaj, co to jest za stadion?
No, to jest dobre pytanie, które da nam dużo odpowiedzi.
Ojej.
<clears throat> Mogę zobaczyć jeszcze raz herb?
Mhm.
Kurczę.
Nie wiem, ja mam wrażenie, że ja się kompromituję w tym quizie, tak szczerze.
<laughs> Nie, nie kompromitujesz się. To są wymagające przykłady. To nie są łatwe przykłady.
Nie wiem.
Kurde, mam wrażenie, że ten stadion widziałem już wiele razy.
To co, za trzy?
Mhm.
No. No tak.
Czy ci, bo jeżeli ci nie świta teraz,
Nie, nie, nie,
Mm.
to za trzy.
no mam przewagę, mogę.
Tomku, kto to?
Okej.
Co to za pan?
Bruno Alves.
Tak jest. No i teraz pytanie, czy znasz karierę Bruno Alvesa?
Mogę zobaczyć stadion jeszcze raz?
A, ej.
Kurde, ale to właśnie ten sta- stadion jeszcze raz pokaż. Kurde, ja wiem, że on może będzie mniejszy. To wygląda...
Mogę jeszcze raz sta- stadion?
Ten stadion sprawia wrażenie, jakby to był jakiś, nie wiem, Santiago Bernabeu.
Tak, pierwsze skojarzenie, jak rzucasz okiem, nie?
Tak, no a...
Ale to...
A to jest jakiś mniejszy stadion. Znacznie.
Kondygnacje, jak widzicie, mniej liczne niż na Bernabeu. Bruno Alves.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Za...
Eee, dobra, ja, ja spróbuję za...
Ja mam wrażenie, słuchajcie, że się jakoś uwsteczniłem w tych quizach. Nie mam pojęcia, o co chodzi, nie?
Spokojnie, Tomku. Pokazać ci za dwa?
Dobra, ja spróbuję za ten, za po stadionie, za
Mhm.
Litera.
trzy. A, źle chyba.
Literka A.
Na A? Boże, to będzie coś oczywistego.
Powiem ci tak. Nie wiem, czy do końca rzeczywist- yy, oczywistego. Nie wiem.
Mogę zobaczyć jeszcze. Dobra, wiesz co, ja strzelam, ale to jest strzał z wiadomo czego.
Tak myślałem, że Tomek będzie strzelał w tym kierunku. Ja zaś pokażę widzom, o jaki klub z jakiego państwa chodzi. Jest to klub grecki.
O Boże święty.
Jest to klub A E K Ateny.
A ja dałem PAOK.
Ja dałem Akademika Coimbra.
Ajajajajaj, nie jest to PAOK. Nie jest to Akademika, jest to A E K. Bruno Alves grał tam ponad dwadzieścia
Wiedziałem,
Mało tego, przecież on
meczów.
wiedziałem, że chodzi o Grecję.
był, on był dyrektorem nawet tego klubu po karierze.
No właśnie, A E K Ateny i ten, panowie, to fragment dostaliście. Ten niewdzięczny fragmencik.
No to mocno poleciałeś z tym fragmentem.
Ale to po takim, po tym fragmencie...
Poleciałem mocno, ale gdybym wam dał żółty kolor, to byście takie coś to byście wiedzieli, no przecież
No ja, tak, tak,
Ale po tym
halo.
tak.
fragmencie to w życiu bym się nie kapnął.
No, ale o to chodzi, żeby te przykłady były jednak troszkę wymagające. Nikt nie dostaje punktu za tę rundę.
Troszkę.
Przed nami kolejna. Co tu się dzieje? Herb. Fragment herbu.
Wiesz co, ja już nie wiem, czy tak strzelać, czy... Dobra, strzelam. Już nie mam nic do stracenia.
Za cztery w takim razie.
Za pięć. W sensie, a za cztery pokazujesz.
Za pięć. Teraz za cztery pokazuję. Taki oto stadion.
Ojej, dobra, koniec, koniec kariery.
<laughs> Tomku, czy ten quiz będzie się śnił po nocach?
Tak.
Za trzy w takim razie widzom pokazuję. André-Pierre Gignac. Za dwa literka T i za jeden klub francuski, Krzywy, proszę pokaż. Toulouse.
Luza.
Trafiłeś?
Trafił Toulouse za pięć punktów, więc Krzywy dzisiaj jest w jakiejś zabójczej formie kota i ma osiemnaście punktów.
Nieprawdopodobne. Ja cztery.
Ale herby to jest mój konik mały.
Ja dałem Osasuna.
Eee, Krzywy, tak, u
Po, po herbie.
No, można było tak iść.
Tomka była Osasuna. Lecimy dalej.
O kurde.
Ja nie wiem.
Mm.
Nic.
Nic.
No nie, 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 nie.
Za cztery?
To jest, ja, znaczy widzę, czego to jest element, ale nie potrafię tego zlokalizować w danym herbie.
Za cztery?
Mhm.
No.
Kurczę.
Nie wiem.
Stadionik.
Ojej, ojej, ojej. Mm. Kurde, mam wrażenie, że to widzę.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia.
Za trzy.
No za trzy chyba.
Wiktor Gyökeres grał w tym klubie kiedyś.
Hmm. Trudne.
To jest trudne, to prawda. To jest trudny przykład.
Kurde, widzę ten element herbu, ale nie potrafię go wsadzić nigdzie.
Za dwa, panowie.
Jaki element zamku to jest?
Ja nie wiem, nie mam pojęcia.
Za dwa.
Mhm.
No daj, daj.
S.
Mm. Dobra, sprób... Ale to jest taki głupi strzał, byleby tylko nie lecieć za... za, za...
Ja nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem.
Tomku za jeden.
Mhm.
Czekaj, czekaj, ja zapiszę. Nie, to jest źle.
Eee, krzywy poleciał. Tomek czeka za jeden. Pokazuje flagę.
O Jezu. No, to poleciałem.
Niemiecki klub. Na literę S, w którym grał kiedyś Wiktor Gyökeres, który jest umiejscowiony w takim oto miejscu, na takim oto stadionie, ma takie oto barwy, dziwne dość. I taki oto fragment herbu dostaliście za pierwszym razem. Nie jest to Borussia Dortmund, bo kolory absolutnie nie żółte, nie jest to również Bayern Monachium. Nie jest to żaden inny, wydaje się, mainstreamowy klub niemiecki, ponieważ te barwy są dość dziwne.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Pasujesz?
Mhm.
Dobrze, pokazuję widzom w takim razie klub, o który pytam. São Pauli.
O, São Pauli, o Jezu.
Ojej.
<laughs> Ten oto fragment, panowie, dostaliście.
No ja, ja miałem Spartak Trnawa.
To nie jest Spartak Trnawa.
Ale mi też chodziło o jakieś Czechy, wiesz, po tym, po...
Tak, tak, tak.
Dobrze, przechodzimy dalej.
Jeszcze Węgry gdzieś miałem w głowie jeszcze.
Kolejny przykład.
Również, również.
Co tu się dzieje?
No dobra, też strzelam, ale to... Wpisuję. Gdzieś trzeba punkty zdobywać, jak nie zdobędę, to trzeba zakończyć karierę.
To jest, kurczę, kuszący, żeby strzelić za pięć.
Tomek strzela za pięć.
To jest ostatnia runda?
Jeszcze chyba jedna będzie.
Ja mam jaką przewagę?
Znaczną.
Taką, że nie musisz się zastanawiać nad nią.
To ja... To ja spróbuję tak polecieć, ale...
No panowie, zaskakujecie mnie, bo wydajecie się być pewni, bo obaj zapisaliście za pięć punktów.
Nie, absolutnie. Stary, ja nie jestem niczego pewny w tym quizie.
Eee, to nie lepiej za cztery, Tomku, poczekać?
Ym...
Mogę, czekaj, bo tylko tyle widzimy, tak?
Tak.
Nie wiem, czy strzelę.
Dam wam jeszcze...
Nie, ja zostaję, bo
Okej.
Dobra,
Za cztery?
mm, mam, mam skojarzenie takie, że...
to no za cztery, za cztery. No czyli dobrze wpisałem, kurczę, no i trzeba było grać za pięć. Widzisz, miałem dobrze, a mnie odwiodłeś.
Tak.
Chyba miałem dobrze, znaczy tak nie wiem.
Tak uważasz? No to sprawdźmy za trzy. Yossi Benayoun w tym klubie grał.
To nie miałem dobrze.
Ten klub zaczyna się na literę R. Ten klub jest klubem hiszpańskim, a ten klub to Racing Santander.
O, ja miałem Real Oviedo.
<laughs>
Real Sociedad.
Anoeta ci się w głowie pojawiła.
Tak, to wydawało mi się, że to była Anoeta z góry w ogóle.
No. No, bo podobne rzeczywiście, ale to Racing Santander. Ten oto fragment dostaliście.
No tak, tak, rzeczywiście.
A w herbie Realu Sociedad nie ma takiej piłki? Tak swoją drogą?
Jest, ale jaśniejsza, jaśniejszy kolor piłki i nie ma takiego czarnego tła tutaj w tle, który
Taki brązowawy bardziej, no.
O.
był widoczny tu. No cóż, panowie, ostatnia, ostatnia...
Dramat, dramat. To jest w ogóle, wystąpiłem u was w dwustu quizach pewnie albo więcej, to jest najniższy wynik ever, nie?
W tym, w tym chyba najniższy wynik twój. E, po prostu... O, i co tu się dzieje?
Nie, nie wiem.
Czasami trafiasz na piętę achillesową.
Nie mam pojęcia.
Mm, za cztery, za cztery.
Dobrze, taki oto stadionik. Nowy.
Niezbyt duży.
Niezbyt duży, dokładnie.
Dobra, wpisuję, ale przecież to jest bez sensu.
Mały, zie- zielonkawy.
Aha.
Co tu się dzieje? To jest przykład, to jest przykład trudny.
Wpisuję, ale nie, tra- nie trafię na pewno. Na pewno nie trafię.
Dobra, zapisałem.
Ja też.
Dobra, jestem prawie że pewien, że po zobaczeniu piłkarza Tomka olśni. Więc znowu mam wrażenie, że troszkę się pospieszył, ale takie są reguły tej gry. Tomku, Mariusz Stępiński.
O. Jej, jej, jej. Aris.
Tak, już Tomek to powiedział, jest to Aris Limassol. To była poprawna odpowiedź, to nie jest Warta Poznań,
Warta Poznań. <laughs>
Groningen.
nie jest to Groningen.
A, to
To był Aris Limassol, dokładnie. No cóż, wiedziałem, że jak ci pokażę Stępińskiego, to będziesz wiedział.
No ej, trzeba było czekać.
No to tak.
Nie no, wtedy to byłoby oczywiste całkowicie, nie?
I ja myślę, że gdybyś poczekał w dwóch przypadkach, to nabiłbyś co najmniej z siedem punktów.
Tak. Zachowałbym honor, tak bym powiedział, a jednak...
Osasunę byś nie przestrzelił, Racingu Santander pewnie też nie, bo byś się zastanawiał, przecież Yossi Benayoun nie grał w Sociedad i Stępińskiego też byś zidentyfikował po Arisie.
Tak, tak, tak. Tak. Nie gra. No tutaj to byłoby totalnie oczywiste, najbardziej.
Dobrze.
Kompromitacja.
Ciekawy quiz, ciekawe rozstrzygnięcia. Dajcie znać, co wy sądzicie o takiej wersji kluboquizu, nieco innej, urozmaiconej. Graficznie mam wrażenie, że to będzie e, atrakcyjniejsze niż wersja tekstowa, ale, ale właśnie, pytanie, czy to jest...
Ale moim zdaniem trudniejsze, powiem ci. Mimo wszystko. Mimo że ja jestem wzrokowcem, to dla mnie to było dużo trudniejsze niż kluboquizy, które generalnie należą do najtrudniejszych
No. Pytanie, czy to jest łatwiejszy, czy trudniejszy quiz niż kluboquizy.
herby podpowiadają
Yy, tak.
zabaw u was.
chyba trochę więcej niż data powstania klubu, mam wrażenie.
E, może tak być, tak, tak może być. Może zatem zmodyfikujemy nieco ten quiz, żeby na przykład zacząć od stadionów czy coś. No zobaczymy. W każdym razie dziękujemy wam bardzo za uwagę w dzisiejszym quizie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym formacie, jak byście go zmodyfikowali. No i do zobaczenia w kolejnym tego typu lub innym.
Ja wieszam buty na kołku.
No poczekaj, zrehabilit- będziesz miał okazję zrehabilitowania się za czas jakiś.
Załamałem się, załamany jestem sobą całkowicie.
Dziękujemy, hej.
Cześć.